Jak powszechnie wiadomo, Harry Potter to seria pełna wielu wydarzeń, bohaterów oraz treści, dlatego ciężko się dziwić temu, że powstało bardzo wiele teorii na temat tego uniwersum. W tym odcinku postanowiłem, że przedstawię i omówię wam 7 z nich oraz wyrażę swoją opinię na ich temat. Zaznaczam na początku, że nie jest to ranking i kolejność jest losowa. Zapraszam do oglądania. Ta teoria ma już trochę czasu i mówi o tym, że negatywne nastawienie Dursleyów do Harry'ego było spowodowane tym, że Harry był nieplanowanym Horcruxem, a jak wiemy, osoby, które miały bliski kontakt z Horcruxami, bardzo często zachowywały się agresywnie, czego przykładem może być zachowanie Rona w Insygniach Śmierci, który nosząc Horcruxa na szyi, zachowywał się chamsko względem Harry'ego, jakby wcale nie był sobą. Co ja sądzę o tej teorii? Uważam, że coś w tym jest, jednakże warto zwrócić uwagę na to, że Petunia cały czas patrząc na Harry'ego widziała oczy swojej siostry, którą znienawidziła, ponieważ była zazdrosna o to, że to właśnie jej siostra dostała list z Hogwartu. Patrząc na niego, na pewno wracały do niej negatywne wspomnienia. Natomiast uważam, że to, że Harry był Horcruxem, mogło bardzo mocno pogłębić nienawiść jej oraz jej męża i syna do Harry'ego. Według tej teorii trzema braćmi z opowieści o nich są kolejno Voldemort, Snape i Harry. Voldemort to ten, który chce być potężny i rządzić, dlatego prosi o czarną różdżkę. Snape chce znów zobaczyć swoją ukochaną, czyli Lily, więc prosi o kamień wskrzeszenia. Natomiast trzecim bratem według tej teorii jest Harry, który jest tym najskromniejszym i prosi tylko o coś, co pozwoli mu się ukryć, więc dostaje pelerynę niewidkę. Warto zwrócić uwagę, że na końcu Harry idzie do zakazanego lasu pogodzony z tym, że umrze, a w opowieści o trzech braciach brat wita śmierć jak starego przyjaciela, czyli również jest z nią pogodzony. Co więcej, z teorii możemy się dowiedzieć, że śmiercią jest sam Albus Dumbledore, ponieważ on jako jedyny posiadał trzy insygnia. Pelerynę, którą oddał Harry'emu, kamień wskrzeszenia, który przekazał Harry'emu w Złotym Zniczu oraz czarną różdżkę, którą zdobył w wygranym pojedynku z Gellertem Grindelwaldem. Podsumowując, nie wiem, czy J.K. Rowling zrobiła to specjalnie czy nie, ale wyszło to niesamowicie i wyżej wymienieni bohaterowie naprawdę mogą symbolizować bohaterów tej historii. Jak wiadomo, dementorzy bardzo źle działali na Harry'ego. Można wręcz odnieść wrażenie, że bardzo się na niego uwzięli. Ale dlaczego? Według fanów, którzy są odpowiedzialni za stworzenie tej teorii, dzieje się tak dlatego, że Harry oprócz swojej duszy posiadał w sobie również cząstkę duszy samego Voldemorta, dlatego dementorzy nie mogli się powstrzymać i ich natura brała nad nimi górę. Wizja tego, że złożą pocałunek na osobie, która ma więcej niż jedną duszę, sprawiła, że Harry stał się dla nich dużym pożądaniem. Moim zdaniem ta teoria ma dużo sensu i jest bardzo prawdopodobna, a w dodatku jest jedną z moich ulubionych.
No, ta teoria ma trochę sensu. Ja sam byłem zdziwiony, skąd J.K. Rowling wzięła pomysł na ten związek i jak na to wpadła, ponieważ nic nie wskazywało na to, żeby ci dwoje mieli się pokochać. Ale co mówi ta teoria? Mianowicie, że Lavender użyła na Ronie eliksiru miłosnego. Za wiarygodnością tej teorii przemawia to, że podczas ferii Ron zaczyna odczuwać negatywne uczucia do swojej dziewczyny, ponieważ wtedy nie miała ona jak podawać mu eliksiru miłosnego, a początki zanikania jego miłości do niej pojawiają się, kiedy Slughorn podaje mu antidotum na eliksir miłosny Romildy Vane. Według twórców tej teorii profesor wtedy nieświadomie zniwelował również działanie eliksiru Lavender. Ja uważam, że ta teoria jest świetna i bardzo prawdopodobna. Ta teoria głosi, że tych dwóch Weasleyów użyło zmieniacza czasu, aby zdać sumy. Jak wiemy z książek, obydwoje zdali 12 sumów, podczas gdy Hermiona ledwo zdała 11 i to używając tego narzędzia. Więc tak naprawdę mamy dwie opcje. Albo bracia Weasley użyli zmieniacza czasu, albo byli wybitnie inteligentni. Moje zdanie jest takie, że chłopcy naprawdę użyli tego niezwykłego narzędzia i to dlatego tak dobrze im poszło. Teraz przechodzimy do teorii, która ze wszystkich przedstawionych dzisiaj wydaje mi się najmniej prawdopodobna. Zgodnie z tą teorią, najlepszy przyjaciel Harry'ego Pottera, czyli Ron Weasley, to tak naprawdę Albus Dumbledore, który cofnął się w czasie. Argumenty, które przemawiają za tą teorią, są ciekawe. Zarówno Albus Dumbledore, jak i Ron Weasley mają wielkie zamiłowanie do słodyczy, ale to moim zdaniem za mało, ponieważ każdy człowiek może lubić słodycze, więc połowa uczniów Hogwartu mogłaby być Dumbledorem. Drugi argument jest taki, że obydwoje mają duże ręce. Tak. No ale pomyślmy logicznie. Czy w całym Hogwarcie tylko oni mieli duże ręce?
Kurwa, nie sądzę.
No raczej mało prawdopodobne. Z tego względu uważam, że ta teoria nie jest prawdopodobna i raczej nieprawdziwa. Ostatnia teoria na dziś głosi, że Neville wcale nie był słabym czarodziejem, a jego nie najlepsze umiejętności są efektem tego, że używał nie swojej różdżki, lecz różdżki swojego ojca. W książkach możemy zauważyć, że kiedy Neville dostaje własną różdżkę, jego umiejętności ulegają znacznej poprawie. Uważam nawet, że ciężko nazwać to teorią, ponieważ w mojej opinii to jest prawda. Jednakże, jeśli patrzymy na to jak na teorię, uważam, że jest bardzo wiarygodna oraz ciekawa. Bardzo lubię tę teorię, dlatego że tyczy się mojej ulubionej postaci. Na koniec chcę bardzo podziękować za obejrzenie tego materiału. Oczywiście możecie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję i pamiętajcie o dzwoneczku. Napiszcie w komentarzu, co chcielibyście zobaczyć. Pamiętajcie, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, że na kanale są ankiety, w których możecie głosować. Trzymajcie się i do zobaczenia.